Jest pierwszy, mały, ale jest. Miejmy nadzieję, że nie ostatni. Rośnij. Między wędkami.
Poziomo, nie?
No. No, schód. Sam. Ale wygląda strasznie podobnie. Może to inny? Siemano, mamy ten sam dzień, jeszcze została nocka. No i mamy o godzinie 16 amura. Co najlepsze, jest to ten sam amur, co miałem ostatnio na zasiadce go dwa razy. Chyba mnie po prostu lubi. <laughs> Jeszcze też ważna informacja. Myślałem, że przytył, ale jednak nie. Bo schód wtedy ważył 11 200. O. A teraz zabrakło mu nawet do 10 kilo. Prawie dyszka. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale minęło jakieś 2 tygodnie. Chyba mnie lubi. I co najlepsze, z tego samego miejsca też. Z 5 metrów. No, niesamowite. <laughs> Bałwanek zadziałał, sama kula orzech. No, mamy dobę jeszcze, więc może coś się zadzieje z karpiem większym.
Dobra. Wcinamy. Łoty. Co tam popłynął? Tak jak Kuba wspomniał, mamy rybkę z nocy. Karpik 12 kg, tym razem z 6 metrów. Nad ranem jeszcze był właśnie z tej samej wędki też mały bączek. Wypuściliśmy go od razu, ale ten to jest prawdziwy sportowiec. Dał nam popalić w nocy. Jeszcze temperatura zeszła do 5 stopni. Straszne ochłodzenie. Mgła. Fajny klimacik. Kurde, no raz dał się pokazać już się nie da. Wariat. No, jedno ujęcie idziemy. I oto on. Albo i nie. <laughs> Już mogę? Mogę. Wszystko zadziałało. Mimo takiego ciśnienia i takiej pogody, jednak coś tam się udało. Także mega.
Uciekamy. Wraca wariat do wody.
Nie.
Tam się o, stoi.
Stoi, stoi, no.
Nie wierzę chyba.
W szoku, że go wypuścili.
Ale fajnie.